Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. E, dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie grudnia. E, formalnie grudzień dalej trwa, więc może mi się uda jeszcze przeczytać jedną książkę albo dwie, zobaczymy. Ale znaczy, jak Wy już widzicie, to już nie trwa, to już jest styczeń. E, więc e, jak się uda, no to dam ją już do podsumowania stycznia, a jak nie, no to, to nie po prostu. Tak tylko formalnie, żeby, e, żebyście wiedzieli, żebym was nie oszukiwała czy coś. E, no a grudzień był, grudzień był na pewno takim miesiącem, w którym dużo czytałam, dużo słuchałam. E, takich książek bardzo różnych, <laughs> nie wiem jak go podsumować. E, I bardzo mi się dłużył czytelniczo, że ja mam wrażenie, że te książki, co czytałam na początku miesiąca, to były lata świetlne temu. E, więc, ale ogólnie jestem zadowolona. Przeczytałam dużo ciekawych książek, przeczytałam też dużo mniej ciekawych książek, no ale o tym już sobie powiemy po intrze. Byłam w ogóle mega podekscytowana tym, że będę dla Was nagrywać, bo dawno tak nie siedziałam i nie nagrywałam tak do Was. A teraz będą te wszystkie podsumowania i w ogóle no bardzo mnie to cieszy. Pierwszą książką, którą skończyłam w grudniu, to była książka Jakuba Małeckiego. Słuchałam ją w formie audiobooka i były to Sąsiednie kolory. To jest trochę taka historia... Mm, właśnie do końca nie wiem, jak Wam przedstawić tę historię. To jest taka historia, w której akcja się dzieje w wiosce i opowiada o losach kilku jakby bohaterów, którzy są, mieszkają w tej wiosce. A i właściwie tyle musicie wiedzieć. W sensie nie wiem do końca, jak wam tą fabułę tak streścić bardziej, żeby za dużo nie powiedzieć. Natomiast ja nie jestem wielką fanką też tej książki. Ona mi się średnio podobała yy, i tyle, więc ja nie polecam, ale możecie spróbować. To jest taki ala realizm magiczny, ale nie do końca, bo to wszystko dzieje się naprawdę. Yy, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Taka była. Okej. Ogólnie jakby fabuła się kręciła wokół jednego stolarza, który robił trumnę dla pewnej kobiety. I to jest taki motyw przewodni tam. No tam dużo jest takich... To jest takie trochę bardzo, bardzo w stylu Małeckiego napisane. Bardzo mi przypominało Saturnin, ale tak całościowo nie, nie jakieś większe emocje to nie bardzo, żeby we mnie to wybudziło, że się tak wyrażę. No i dalej przeczytałam Na wschód od Edenu Johna Steinbecka. Książka, która mi się bardzo podobała, ale myślę, że na ten temat macie bardzo dużo w filmiku, w którym Chat G P T mi wybierał książki, bo wybrał mi tą i właśnie ją dla Was tam recenzowałam. Więc ja Was tam odeślę, bo książek mam w tym miesiącu dość dużo, żeby nie przedłużać po prostu tego filmiku. Polecam bardzo. W ogóle polecam e, W ogóle polecam Steinbecka, bo Myszy i ludzie też były bardzo dobrą książką, a teraz dostałam pod choinkę Gronę Gniewu, więc będę czytać w najbliższym czasie. I dalej czytałam Nie mam ochoty żyć, ale bardzo lubię tteokbokki. Sehi Bak Baek. Sehi Baek, jakoś tak. Nie jestem Koreanką jeszcze, ale <laughs> żartuję, nigdy nie będę. I to jest książka autobiograficzna, w której właśnie autorka, której imienia nie potrafiłam wypowiedzieć, spisuje swoje mm, rozmowy z terapeutą, jakby swoją terapię. Dlatego, że ona mm, jest bardzo niepewna siebie i ona w ogóle nagrywa na co dzień rozmowy z innymi ludźmi, żeby później do domu, w domu jak wraca, to je przesłuchać na nowo, żeby zobaczyć, co zrobiła nie tak. No ogólnie to jest jedna z jej takich problemów, które są opisywane w tej książce, ale jest ich dużo więcej. Dostaje ona diagnozę przewlekłej depresji i to jest już powiedziane na początku książki. No i tutaj jest jakby zbiór wszystkich, znaczy wszystkich, zbiór jej wizyt u terapeuty i tego, o czym oni ze sobą rozmawiali i jakie tematy poruszali. E, ogólnie sama książka i tematyka była bardzo ciekawa, ale trochę nie odpowiadała mi forma, dlatego że ta forma była taka bardzo mocno mm, no czuję, że się tak i tak. Pani czuje się tak i tak, dlatego że jest tak i tak. Terapeutyczna po prostu. I, i ja zrozumiałam, ja tego nie wiedziałam, dlatego że nie czytałam nigdy wcześniej takiej książki, że e, nie do końca mi to odpowiada w literaturze, bo to jednak traktowałam jako książkę, a czytałam to... Czytając to czułam się tak bardzo mocno, jakbym była u lekarza troszeczkę. I dlatego subiektywnie nie była to najlepsza książka, jaką czytałam. Chociaż uważam, że tematy porusza ciekawe i też zaznaczyłam sobie trochę znaczników, głównie jej przemyśleń, bo między rozdziałami, między tymi, yy, między tymi dialogami ona, terapeuta, yy, są takie przerywniki, w których ona zapisuje swoje takie myśli, które są trochę skrótem tego, o czym rozmawiała z terapeutą. Więc w taki sposób to wygląda. No i głównie zaznaczałam takie rzeczy, ale też trochę sporo zaznaczyłam sobie właśnie z tych rozmów. Więc tak, no nie wiem, po prostu to nie była książka dla mnie do końca, ale myślę, że komuś się może spodobać, chociażby ze względu na to, że bardzo dużo ludzi znajdzie tutaj część siebie w tym, naprawdę, bo tu są poruszane takie tematy, które wydaje mi się, że są bardzo uniwersalne, jeżeli chodzi o nasze własne samopoczucie. Takie tematy jak e, pewność siebie, e, jak to, jak my się czujemy w towarzystwie, e, jak to, Jak wygląd, który też jest dosyć istotny. Więc dużo jest takich tematów poruszanych, które wydaje mi się, że są bliskie bardzo wielu osobom, niekoniecznie z depresją, ale ogólnie. Więc zdecydujcie, co chcecie. Ja jakby książki nie odradzam, ale sama nie jestem największą fanką. I dalej przesłuchałam Ostatnie stadium Niny Lykae. To jest historia naszej głównej bohaterki, która jest lekarką i ma na imię Elin. Musiałam spojrzeć, bo zapomniałam. No i Elin jest, jest lekarką już od wielu, wielu lat. Żyje w małżeństwie chyba dwadzieścia ponad lat. I ona opisuje tutaj to, w jaki sposób jest w tym momencie życia, w którym jest, czyli znajduje się w gabinecie lekarskim i jedyną osobą, z którą rozmawia, jest kościotrup, który jest w tym gabinecie i ona sobie wyobraża, że on jej odpowiada. Ma problemy z mężem, opisuje to, jak wdała się w taki romans z mężczyzną, którego znała, zanim wyszła za swojego męża. Um, opowiada historię o pacjentach, jak do niej przychodzą, co jest bardzo ciekawe, bo ci pacjenci, ona jest lekarzem ogólnym i z bardzo dużą dozą sarkazmu są opisywane te wizyty pacjentów. To, jak na przykład przychodzą do niej hipochondrycy albo ludzie po czterdziestce, którzy się dziwią, że ich ciało nie wygląda już jak wtedy, kiedy mieli dwadzieścia lat, albo młode dziewczyny, które... Yy, no różne historie tutaj są po prostu opisywane, więc to jest bardzo ciekawe i sama książka też była bardzo ciekawa. Na pewno jest to jedna z lepszych książek wydawnictwa Pauza, jakie słuchałam i polecam ją bardzo serdecznie. I właściwie tyle, ona jest bardzo krótka, więc tu nie ma też za, co za dużo o niej mówić. I dalej, dalej przeczytałam Kobietę z kabiny dziesiątej Ruth Ware. To jest taki kryminało-thriller, coś takiego. Yy, I mimo, że ta książka teraz została wydana później niż yy, Pod kluczem czy Śmierć pani Westway, yy, to jest ona jedną ze starszych książek Ruth Ware. Ona po prostu miała teraz wznowienie. Wcześniej była wydawana chyba przez Pruszyński. I to jest historia kobiety, która dostaje szansę pojechania, jest dziennikarką i dostaje szansę pojechania w zastępstwie za swoją szefową na taki zlot, zlot na statku, w którym jest bardzo bogaty człowiek ze swoją żoną. Ogólnie taki ekskluzywny rejs statkiem, o tak to nazwijmy, wycieczkowym. No i napisać tam po prostu o tym później yy, artykuł. Zgubiłam słowo. I napisać o tym później artykuł. No i ona się decyduje właśnie na ten, na ten wylot, chciałam powiedzieć, na ten wypływ, nie wiem jak to nazwać, na ten rejs. I dzień przed tym, czy kilka dni przed, ktoś się włamuje do jej mieszkania i ona ma trochę taką traumę. No i następnie jak się znajduje na tym statku, to wydaje jej się, że słyszy, znaczy wydaje jej się, słyszy jak z kabiny obok upada coś do wody, coś co wygląda jak zwłoki. No i ona podnosi alarm, że tam była jakaś kobieta, że ona od niej wcześniej coś pożyczała, a wszyscy mówią, że tam nigdy żadnej kobiety nie było i ta kabina jest pusta, bo miał tam być jakiś gość, ale się nie stawił. No i to jest taki thriller właśnie, w którym ona jest pewna, że widziała czyjąś śmierć, a wszyscy na statku mówią, że mm, tam nigdy nikogo nie było, nie wiemy o co ci chodzi. No i właściwie o tym jest książka. Dlatego kobieta z kabiny dziesiątej, bo ona zamieszkuje kabinę dziewiątą, a ten jakoby incydent miał mieć miejsce w kabinie dziesiątej. Bardzo fajna książka, natomiast tu mocno czuć, że jednak ta książka była pisana wcześniej niż Pod kluczem, czy Jedno po drugim. Troszeczkę inaczej warsztatowo ona wygląda. I też rozwiązanie akcji było okej, ale mimo wszystko i jakby jak zwykle się cudownie bawiłam, jeżeli chodzi o Ruth Ware. W ogóle mnie nie zawiodła. Turbo się wciągnęłam, bardzo ciekawie się czytało i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo wszystko to Pod kluczem było lepszą pozycją, jeżeli miałabym porównywać. I dalej, co dalej? Dalej w ogóle, fenomen po prostu. Przeczytałam Ptaki Samanty Schweb, Schweblin, Schweblin, nie wiem, to jest argentyńska pisarka, więc do końca nie wiem, jak przeczytać to nazwisko. Czy Schweblin? <laughs> Dajcie mi znać, jak wiecie, a ja sobie to później ewentualnie wygoogluję. I to jest zbiór opowiadań, takich dość krótkich opowiadań, których jest... A, one nie są tu ponumerowane, ale trochę ich jest. Jest ich dużo. Około dwudziestu, myślę. I to są takie mega dziwne opowiadania, w sensie, że takie niepokojące, sprawiające człowieka w taki trochę lekki dyskomfort, trochę takie, które zaginają czasoprzestrzeń, w których się dzieją takie rzeczy trochę, które nie do końca się mogłyby dziać w prawdziwym świecie, ale jednocześnie to nie jest fantastyka, tylko to jest bardziej taka groza, to też nie jest. No takie niepokojące po prostu są te opowiadania. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem wielką fanką tego zbioru opowiadań. Naprawdę. Niektóre są mega dziwne. Niektóre poruszają takie tematy bardzo kulturowe, inne poruszają, na przykład tutaj jest o mężczyźnie, który się przyjaźnił z Koreańczykiem. Inne poruszają takie tematy bardzo mocno społeczno, ekologiczne troszeczkę, może w ten sposób. Niektóre poruszają takie tematy po prostu żadne, że nie wiemy, o co chodzi. Niektóre są o starzeniu, inne o przemijaniu. Naprawdę bardzo solidny zbiór opowiadań. Moim opo- ulubionym opowiadaniem jest chyba Ku radosnej cywilizacji, które opowiada o tym, jak pewien mężczyzna nie może się wydostać z wioski pociągiem. I po prostu okazuje się, że tych ludzi jest więcej, którzy się nie mogą tam wydostać stamtąd i oni opracowują plan, jak zrobić, żeby pociąg wreszcie się zatrzymał na stacji tego, tej miejscowości, w której oni ugrzęźli, żeby mogli się dostać do pracy. E, bardzo podobało mi się też opowiadanie pod tytułem Kopacz, w którym mężczyzna dostał swojego własnego kopacza. Ciekawe jest również Zabić psa, które mówi o, mm, o tym, jak jeden z mężczyzn chce wstąpić do gangu i żeby do niego wstąpić, musi zabić psa. No mega ciekawe, mega takie dziwne te opowiadania. Opowiadania o tej przyjaźni z Koreańczykiem to jest głową o asfalt, też mega opowiadanie, co specjalnie pozaznaczałam, które mi się bardziej podobały. Dla mnie to było objawienie. Ja czegoś takiego nie czytałam jeszcze, więc naprawdę byłam bardzo zainteresowana. Jest to książka pełna humoru, takiego nietypowego spojrzenia na, yy, na jakiś problem, więc mega Wam polecam. Jak będziecie mieli ją w swoich rękach, no to koniecznie sięgnijcie. I po ptakach, po ptakach zaczęłam czytać serię taką dla dzieci, która się nazywa Zbrodnia niezbyt elegancka, Robin Stevens, i przeczytałam dwa pierwsze tomy w tym miesiącu minionym. Jest to Zbrodnia nie przystoi damie i Herbatka z arszenikiem. To jest historia, która opowiada, która jest opowiadana z perspektywy Hazel i w ogóle akcja jest osadzona w dwudziestym wieku, na początku dwudziestego wieku. No i Hazel pochodzi z Chin i jej tata jest bardzo bogaty, więc wysłał ją, wysłał ją do szkoły w Wielkiej Brytanii, żeby mogła się doszkalać. Ona bardzo dobrze umie język, no ale mimo wszystko, i ten temat jest tutaj bardzo istotny, to jest początek dwudziestego wieku, mimo wszystko ona jest trochę traktowana inaczej ze względu na to, że po prostu wygląda inaczej, wygląda jak Azjatka, bo tą Azjatką jest. Więc ten temat rasizmu tutaj jest bardzo istotny i jest taki delikatny, idealny mi się wydaje dla dzieci. Ale nie o tym jest książka. Nie o tym, że ona jest Chinką, tylko o tym, że ona wraz ze swoją przyjaciółką Daisy, która jest tutaj trochę stawiana na takiej zasadzie mm, różnicy z nią, jest typową brytyjską dziewczynką, która ma bardzo brytyjskie rysy, blondynka z jakim, po prostu takimi twardymi rysami arystokratycznymi i to jest często tu podkreślane. One razem decydują się założyć taki klub detektywistyczny, w którym będą rozwiązywały zagadki kryminalne. I w pierwszej części zostaje zamordowana ich nauczycielka, a w drugiej jeden z mężczyzn przebywających w domu Daisy. Więc to są dwie zupełnie odrębne sprawy i podejrzewam, że tak będzie wyglądać do końca, że każda książka to będzie inna sprawa. E, ogólnie bardzo ciekawe książki. Ja, no to jest książka dla dzieci, więc ja rozgryzłam tutaj, co się wydarzyło. Tutaj trochę mniej w tej pierwszej części, ale też pierwsza część mi się trochę mniej podobała, ze względu na to, że ciężko się trochę czyta tą relację Daisy Hazel, dlatego że ona jest mocno toksyczna momentami. Ale wydaje mi się, że to jest zrobione specjalnie w ten sposób, bo ta relacja bardzo mocno się zmienia i w Herbatce z arszenikiem już widać trochę polepszenie. Więc jeżeli czytaliście pierwszą część i Wam się nie podobało to, w jaki sposób Daisy traktuje Hazel, to na pocieszenie Wam powiem, że jest coraz lepiej, bo czytam teraz trzecią część i jest jeszcze troszeczkę lepiej. Daisy ogólnie jest taką postacią bardzo mocno ciężką, ale wydaje mi się, że ona też będzie postacią dynamiczną, że ona się będzie zmieniać na przestrzeni tego, jak będzie dorastać w kolejnych częściach. Ogólnie polecam. Polecam nie tylko dla, mm, dla dzieci, ale też dla dorosłych, dlatego że ja na przykład bawiłam się bardzo dobrze. I dalej. Dalej w ogóle skończyłam wreszcie po roku czasu Czas Pogardy, czyli drugą część sagi o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Natomiast ja do, dosłuchiwałam tego. Zostało mi ostatnie dwie godziny od, przez rok czasu, więc nie wiem, czy ja za dużo mam do powiedzenia, dlatego że czytałam tą książkę mocno, no z dużym odstępem czasu. Na pewno ta końcówka mi się średnio podobała, jeżeli chodzi o rozwiązanie Ciri. Ale zobaczymy, jak będzie dalej. Będę na pewno kontynuować przygodę z Wiedźminem w następnym roku. I dalej przesłuchałam również Niebo o północy Lily Brooks Dalton. I to się chyba nazywa formalnie Dzień Dobry Północy? Chyba Dzień Dobry Północy. A Niebo o północy to jest serial na Netflixie i dlatego tutaj się tak jak na Netflixie ten serial czy film nazywa y, audiobook. I tu mamy dwie perspektywy, perspektywę Sally i Agustina. Agustin jest naukowcem, który mieszka na biegunie północnym i tam jakby naukowcuje sobie w obserwatorium, no robi jakieś tam rzeczy, które robią ludzie, którzy są naukowcami na biegunie północnym. No i Sally. Sally jest astronautką i Sally wraca z misji w kosmosie razem ze swoją załogą. I w momencie, kiedy oni wracają z tą załogą, tracą łączność, a Augustyn jest starym, upartym człowiekiem i kiedy wszyscy w obserwatorium opuszczają to obserwatorium, dlatego że zbliża się wojna światowa, czy no coś po prostu się zbliża, oni do końca nie wiedzą co, ale każą im opuszczać ten biegun, to obserwatorium, to on powiedzia, mówi, że nie, że niech sobie wszyscy jadą, a on zostaje. No i okazuje się, że Augustin prawdopodobnie zostaje ostatnim człowiekiem na Ziemi. Dlatego, że była jakaś katastrofa, on był w tym obserwatorium jako jedyny, no i totalnie urwała się łączność. No i to, że urwała się łączność, zauważają ludzie na pokładzie tego statku, dlatego że wracają na Ziemię i nagle tracą łączność z innymi ludźmi z Ziemi. No i Sally i Augustin po prostu sobie żyją. I Sally do końca nie wie, czy ma do czego wracać z tymi, z tą całą swoją załogą, dlatego że stracili łączność i nie wiedzą, co się dzieje na Ziemi. A Augustin, Augustin żyje sam na biegunie północnym i o tym jest książka. W sumie. Ja y, trochę przewidziałam tą książkę. Przewidziałam takie dwie newralgiczne sytuacje, które się działy w tej książce i wiedziałam, że one się wydarzą. I to mi troszeczkę, nie ukrywam, że zabrało fan z tej z czytania, słuchania tej książki. E, ogólnie była poruszająca, porusza ciekawe tematy. Sam w ogóle sama tematyka jest bardzo interesująca, dlatego że jakby ostatni człowiek na ziemi prawdopodobnie, jak on się czuje i tak dalej, i tak dalej. I też ten temat łączności jest bardzo ciekawy. No i to też w jaki sposób losy, losy Sally i Augustina są ze sobą, no splatają się ze sobą po prostu. Natomiast koniec końców myślałam, że to będzie coś trochę lepszego, prawdę powiedziawszy. Więc takie trochę rozczarowanie, ale też docenienie tej książki. No, takie trzy gwiazdki na pięć. I co dalej? Dalej, po niebie o północy, e, przeczytałam Balladę Ptaków i Węży Suzanne Collins, e, która została przeze mnie przeczytana już po obejrzeniu filmu. Na ten temat macie osobnego vloga, więc też nie będę za dużo mówić. E, Natomiast podobało mi się. Podobało mi się, e, bardzo taka spokojna, trochę psychologiczna książka e, na temat początków, jakby na temat młodości Corneliusa Snowa, chyba tak się czyta to imię, ja nigdy nie wiem, czyli prezydenta Panem w momencie, w którym dzieje się akcja Igrzysk Śmierci, tych takich naszych klasycznych Igrzysk Śmierci. To jest akcja, tu się akcja dzieje dwadzieścia lat przed, z tego co się orientuję. Tak, bo mamy, nie, sorry, dziesięć lat przed, bo jak się zaczynają Igrzyska Śmierci, to mamy dwudzieste trzecie, trzynaście lat przed, a to są dziesiąte, czyli trzynaście lat przed wydarzeniami z Igrzysk Śmierci. Umiem liczyć, uff. E, wszystko macie w reading vlogu i tak samo wszystko macie w reading vlogu, jeżeli chodzi o Krainę zeszłorocznych choinek, którą również przesłuchałam w tym miesiącu, e, Joanny Szarańskiej, ale Dzisiaj skończyłam drugą część, czyli Krainę Spełnionych Życzeń, więc mogę pokrótce streścić te dwie książki. Podobały mi się, natomiast Kraina Spełnionych Życzeń podobała mi się troszeczkę mniej niż Kraina Zeszłorocznych Choinek, która... Ja ją skończyłam w Wigilię i ten klimat tej książki bardzo mocno mnie tak uwiódł, bardzo mi się ona podobała. No to są takie historie, które, które po prostu... To jest książka świąteczna i tyle, tu nic więcej nie trzeba mówić. Tematem przewodnim są choinki i ozdoby świąteczne, więc jak ktoś z Was lubi takie klimaty, to polecam. Też klimat mniejszej miejscowości tutaj jest, takiej małej społeczności. No mimo wszystko to jest taka literatura obyczajowa, okołoświąteczna, trochę na zasadzie takiej komedii romantycznej z okresu świąt. Mnie się bardzo podobało, na pewno bardziej niż książki, które czytałam w zeszłym roku świąteczne. Czyli jedna to było Grudniowy Prezent, ja to wiem, gdzieś tutaj mam. Tak, grudniowy Prezent, której nie polecam totalnie. I jeszcze czytałam Uwierz w Mikołaja, to już było trochę lepsze. Jeszcze jedną czytałam. Wypożyczalnia Świętych Mikołajów. To było też ok, ale to mi się podobało bardziej. I dalej, i dalej przesłuchałam Nigdzie bądź Neila Gaimana, które w ogóle był, jest objawieniem tego roku. Ja uwielbiam Nigdzie bądź. To jest super książka. Opowiada o mężczyźnie, który jest Szkotem i przeprowadza się do Londynu, żeby, żeby pracować po prostu za pracą. No i zajmuje się tą pracą, ale w momencie, w którym on ma już wyjechać do tego Londynu, no to oczywiście e, idzie z kolegami gdzieś tam w tej Szkocji jeszcze na piwo, upija się i zostaje mu przepowiedziane, żeby uważał na drzwi. E, jakby w tym pijackim amoku. No i on się przeprowadza do tego Londynu i w pewnym momencie e, już ma narzeczoną, już mają wybraną datę ślubu, no i z tą narzeczoną jest umówiony na kolację e, i idą na tą kolację z szefem tej narzeczonej. I w momencie, kiedy oni idą, to przez drzwi przechodzi pewna dziewczyna i mdleje dosłownie im pod stopami. No i ta kobieta, jego narzeczona, chce się spieszyć na tą kolację, a on decyduje się jej pomóc. I to zmienia totalnie jego życie. Okazuje się, że dziewczyna ma na imię Drzwi. A on trafia do Londynu, który jest pod ziemią i który wygląda troszeczkę inaczej niż ten Londyn na powierzchni. No i to rozpoczyna jakąś tam jego przygodę. Bardzo ciekawie napisana książka, bardzo, w ogóle Neil Gaiman pisze bardzo ciekawie. Jest napisany bardzo podobnie pod względem, pod względem takim pisarskim jak Gwiezdny Pył, który już słuchałam. I to czuć, że to jest Neil Gaiman i no mnie się to bardzo podobało, naprawdę. To jest chyba jedna z lepszych książek, jakie przeczytałam w tym roku. I też wydaje mi się, że taki must read dla fanów i mieszkańców Londynu, dlatego że są tam poruszane też tematy związane z historią Londynu, z dzielnicami, jakie się znajdują w Londynie, więc jak ktoś bardzo dobrze zna Londyn, to To też będzie na pewno dla niego fajna zabawa. I też z metrem, które jest tutaj też istotną częścią tej książki, więc ja bardzo polecam, dlatego że no jakby ja uwielbiam Londyn i uwielbiam pojazdy szynowe, więc jak to zostało, zostało, zostało ze sobą połączone, no to wyszła dla mnie książka idealna. Bardzo, bardzo fajna książka, naprawdę. Więc Nigdzie bądź Neila Gaimana, czytajcie koniecznie. A ja Wam opowiem o ostatniej książce, którą przeczytałam w tym miesiącu, czyli o starszej pani z nożem. Starsza pani z nożem i ostatnio się doszkalałam, jak to się czyta. Może mi się uda. Gubong Mo, Gubong Mo, Gubong Mo, Gubong Mo. Udało się. Eee, Gubong Mo. Autorstwa Gubong Mo. E, I to jest koreańska autorka. E, to jest w ogóle też dość ciekawa książka, dlatego że to jest książka o płatnej zabójczyni, która już zbliża się jakby do czasu emerytalnego, ma ponad sześćdziesiąt lat, no i całe swoje życie pracuje jakby w zawodzie jako płatny zabójca. Mm. No i to jest książka o tym, jak ona sobie radzi z tym, że już trochę nie jest traktowana tak poważnie, jak była, dlatego że po pierwsze jest kobietą, po drugie jest już stara. No i jak sobie radzi w tym zawodzie. To jest przeplatane też jej retrospekcjami, jak wyglądały początki jej kariery jako płatna zabójczyni i w jaki sposób ona się szkoliła i tak dalej, i tak dalej. A w teraźniejszym czasie mamy to, co się dzieje teraźniej i jakby jej myśli i to, w jaki sposób ona żyje i wszystko zmienia się w momencie, w którym przez przypadek jej losy zostają splecione z pewnym lekarzem, który ma córkę młodszą. Wiadomo, że młodszą od niego. Ma po prostu córkę. I jakby o tym jest książka po prostu. Ogólnie bardzo mi się podobała. Ja bardzo lubię książki, które mają finałową scenę w postaci walki, która jest rozumiana w sposób dwuznaczny i tak też tutaj mamy, jakby jedną z finałowych scen jest takie, no walka po prostu. A dodatkowo mamy tutaj no starszą panią, która jest płatną zabójczynią, w ogóle jakby genialne te sceny, w których ona się wtapia w tłum, czy e, gdzieś tam e, morduje, są naprawdę bardzo ciekawe. E, Więc mnie się to podobało. To jest jednocześnie napisane tak bardzo wschodnio, e, ale to też było okej. Więc dla mnie naprawdę bardzo fajna książka. E, polecam ją Wam. E, I też nie jest gruba. E, I ta scena finałowa naprawdę też była e, bardzo ciekawa. I w sumie tyle mam na ten temat do <laughs> powiedzenia. Tym, tą książką zakończyliśmy podsumowanie grudnia. Ech, mam nadzieję, że o wszystkim powiedziałam. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. I dajcie mi znać, co wy, co Wy przeczytaliście w grudniu. Hej!